To tylko pokazuje, że Platforma się mocno rozszerza o również programy całej Koalicji Obywatelskiej. I myślę, że ta wrażliwość społeczna jest bardzo istotna i ważna w dobie takiego kryzysu, który, który mamy i tej drożyzny inflacji. Ja się z tego bardzo cieszę jako człowiek, który jest z tej lewej strony Koalicji Obywatelskiej, bo reprezentuje Inicjatywę Polską i, i te pomysły są bardzo dobre, natomiast to nie ma nic wspólnego z rozdawnictwem, bo jeśli nawet mówimy o tym babciowym, to doskonale wiemy, że te tysiąc pięćset złotych, które byłoby dla babci, dla osoby, która się zaopiekuje wnuczkami, to ta osoba, kobieta, która wraca na rynek pracy, te pieniądze spokojnie poprzez podatki ona i pracodawca odłożą, więc my mówimy tu raczej o pewnym takim motywacyjnym i o tym, żeby, żeby pomóc tym kobietom wrócić na rynek. To też mówię jako osoba, która ma małe dziecko, gdzie też chodzi do żłobka i przez ostatnie parę miesięcy, tak na dobrą sprawę, jakbym zliczył wszystkie dni, to może był miesiąc, dlatego że tak często chorował nasz syn, że bez pomocy dziadka czy babci byśmy pewnie nie dali rady.
No tak. To teraz przejdźmy do tych rozliczeń, bo jedna z niemieckich gazet napisała, że Jarosław Kaczyński boi się tego, że trafi do więzienia po tym, jak opozycja wygra wybory. Czy to jest pana zdaniem możliwy scenariusz?
Wie pani, przez osiem lat, jak mówiła pewna osoba, przez ostatnie osiem lat nikt z PiSu nie odpowiedział za żadną aferę. My opisujemy z panem posłem Szczerbą w naszej książce Wielkie Żniwa, jak PiS ukradł Polskę. Opisujemy te gumy, które nagłaśnialiśmy, gdzie sprzeniewierzono ogromny majątek albo pieniądze, albo rozdano w formie dotacji i nikt za nic nie odpowiada. Ani nikt nie odpowiada za słynnego handlarza bronią, bo pieniądze nie wróciły. On sam nie wiadomo, czy on żyje, czy nie żyje. W każdym razie respiratorów nie ma. Z drugiej strony wydane miliard trzysta, a w najbliższym czasie podamy nową kwotę na elektrownię w Ostrołęce, która została do części zbudowana, a później zburzona. Nikt za nic nie bierze odpowiedzialności. W końcu słynny pan Bąkiewicz i jego dotacje z Funduszu Patriotycznego na zakup nieruchomości. Jak wiemy, ma teraz nawet inne problemy z rozliczeniem się ze składek i zrzutek na, na te marsze. Wydaje mi się, że Jarosław Kaczyński pozwala też na to wszystko i akceptuje to wszystko. I, i to jest, to jest najgorsze, że trwa takie, taka grabież, takie złodziejstwo, rozdawnictwo na niespotykaną skalę, wysysanie publicznych pieniędzy, ale też unijnych, bo w N C B R-ze przecież są unijne pieniądze.
I później, wie pani, człowiek idzie na takie spotkanie z przedsiębiorcami i ci przedsiębiorcy, którzy naprawdę często budują firmę od dwudziestu do trzydziestu lat, mówią, składaliśmy parę razy, na przykład do N C B R-u wnioski, żeby, żeby dostać też pieniądze. I nigdy w życiu nikt nic nie dostał, a tam jest pięć miliardów, to jest tyle rocznie, ile miasto Łódź wydaje, czy Wrocław. pięć miliardów rocznie do wydania na badania i rozwój dla polskich firm. I, i mam takie wrażenie, że po prostu znalazła się grupa cwaniaków, która wpadła na pomysł, jak wyprowadzić te, te pieniądze.